Agroturystyka Zielone Wzgórze. Gospodarstwo agroturystyczne położone jest w powiecie głubczyckim w niewielkiej wsi Radynia, znajdującej się u podnóża Gór Opawskich nieopodal czeskiej granicy. Do dyspozycji gości jest pięć pokoi z dziewięcioma miejscami noclegowymi, trzy łazienki i dwa w pełni wyposażone aneksy kuchenne. Gospodarstwo specjalizuje się w produkcji zwierzęcej oraz roślinnej. Gospodarze hodują bydło oraz drób. W przydomowej serowarni goście mogą zaopatrzyć się w różnego rodzaju sery i inne przetwory mleczne przygotowywane z wielką pasją przez gospodynię. Gospodarstwo oferuje również świeże warzywa, owoce, jaja oraz swojski pieczony chleb. Do dyspozycji gości są altana, miejsce na grill oraz ogród, gdzie w ciszy i spokoju można wypocząć. Podczas pobytu wczasowicze mogą skorzystać z rowerów oraz kijków Nordic Walking, udać się na spacer lub zwiedzić malownicze trasy rowerowe.